Zielone światło dla przejęcia przez Piłę dawnego powojskowego lotniska pojawiło się w połowie grudnia. Wtedy to ministrowie obrony narodowej oraz infrastruktury i budownictwa wydali rozporządzenia między innymi w sprawie wykazu lotnisk. Prezydent postanowił skorzystać z okazji i zwrócił się do MON-u o przekazanie terenów po dawnym lotnisku na rzecz gminy Piła. Proponowane przez miasto warianty są dwa.
Ta pierwsza propozycja jest taka, żebyśmy my zagospodarowali lotnisko i te wszystkie tereny, które służą obsłudze lotniska, a tereny dookoła lotniska, te przemysłowe, żeby były sprzedawane na własność, bo akurat minister to może zrobić.
Jeśli ta nie znalazłaby akceptacji, wariant drugi zakłada całościowe przejęcie niemal trzystu hektarów przez miasto. Teraz gmina czeka na decyzję MON-u. Podobne, acz nieskuteczne działania gmina podejmowała już przed dwoma laty, kiedy to pilskiego lotniska na rzecz Skarbu Państwa zrzekł się ówczesny starosta pilski Franciszek Tamas. Wtedy obiektu nie udało się przejąć. Jeśli teraz się uda, to miasto w porozumieniu z Aeroklubem Ziemi Pilskiej chciałoby podnieść status obiektu z lądowiska do lotniska.
Chcemy doprowadzić do stworzenia lotniska o ograniczonej certyfikacji. I to bardzo zmieni zdolność funkcjonowania lotniska, natomiast w bardzo małym stopniu wpłynie na koszty funkcjonowania tego lotniska.
Bo nadal do jego obsługi potrzebne byłoby jak teraz kilka osób. Dokumentację wymaganą do starania się o certyfikację bierze na siebie Aeroklub. Jednak aby podnieść status obiektu, niezbędne jest między innymi ogrodzenie obszaru, co ma kosztować półtora miliona złotych. Miasto ma już zarezerwowane pieniądze na ten cel. Dodatkowo miałoby zostać ono wyposażone w nawigację G P S. Zmiana certyfikacji ma pozwolić na przyjmowanie większej liczby samolotów na pilskim lotnisku.